Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Wszystkim odpowiadam po kolei. Jest nas już sto osiemdziesiąt grup, ale widzę, że dołączają kolejne, więc jeszcze chwileczkę zaczekamy na spóźnialskich.
Nie, bo ja chcę odwrócić, że klasę, żeby było widać. Poczekajcie, tylko ja muszę to okręcić.
Dzień dobry, nic nie słychać, ponieważ jeszcze nic nie mówimy. Myślę, że to jest główna przyczyna. Czekaliśmy jeszcze na wszystkich spóźnialskich, ale myślę, że już wszyscy zainteresowani z nami są. Dzień dobry jeszcze raz. Witam tych, którzy, którzy, którzy dołączyli do nas w tej chwili.
Dzień dobry.
Odpowiadamy.
Dzieci, dzień dobry, ładnie.
Bardzo się, bardzo,
Tu musicie. Tu jest kamera, tu ja mam kamerę.
Zamkaj, Olek, szybko drzwi, bo...
bardzo się cieszymy, że jesteście z nami.
Teraz.
Pozwólcie, że, że wyłączę mikrofon.
Poczekaj. Już wyciszyłam.
Witamy serdecznie. Pozwólcie i zrozumcie, że wyłączę mikrofon wszystkich naszych grup uczniowskich, żeby dobrze było słychać nas i naszych ekspertów, żebyście wszyscy doskonale
Już mikrofon jest włączony, teraz nie...
słyszeli, o czym do Was dzisiaj będziemy opowiadać. Ja nazywam się Rafał Kupiński i serdecznie witam na naszej lekcji poświęconej łąkom kwietnym.
To już widać?
Spotykamy się dzisiaj,
Kamerę już, a już mikrofonu jeszcze nie.
ponieważ niedawno w domku Eko Eksperymentarium pojawił się nowy pokój pod nazwą Ogród, który przygotowaliśmy wspólnie z naszymi partnerami z Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie, którzy są dzisiaj z nami.
Mikrofon już mamy, teraz tylko kamerę ustawiam.
W nawiązaniu do tych gier, które znajdziecie w, w pokoju ogród, chcieliśmy Wam dzisiaj przybliżyć nieco temat łąk kwietnych, o którym opowiedzą nasi eksperci, pani Małgorzata Matuszewska i pan Adam Kapler właśnie z Wód Polskich. A na koniec dzisiejszej lekcji przygotowaliśmy dla Was krótki poradnik o tym, jak samodzielnie tworzyć kule nasienne, przy pomocy których taką właśnie łąkę kwietną możecie samodzielnie zasiać. Zapraszamy serdecznie. Pani Karolino, poproszę o włączenie dźwięku w, w komputerze, żeby było dobrze wszystkich słychać.
Witamy, witamy wszystkich uczniów, witamy wszystkich nauczycieli zgromadzonych dzisiaj razem z nami na tej krótkiej lekcji o łąkach kwietnych, o tym, dlaczego są one dobre dla środowiska, ale dlaczego też są one dobre dla zasobów wody. A tym się w Wodach Polskich zajmujemy. Edukujemy o wodzie w ramach naszego programu edukacyjnego Aktywni Błękitni, Szkoła Przyjazna Wodzie, i w ramach takiego programu dla szkół podstawowych organizowane są właśnie lekcje w szkołach, stacjonarne, ale też czasami online, z naszymi ekspertami, którzy opowiadają dzieciom o wodzie, o tym, dlaczego jest ona ważna dla naszego organizmu, dla naszej planety, jak o nią dbać, jak chronić wody. Oczywiście też udostępniamy bezpłatne materiały dydaktyczne, organizujemy wiele różnych ciekawych ćwiczeń z ratownictwem medycznym, z Strażą Pożarną. Uczymy, jak udzielać pierwszej pomocy, jak bezpiecznie korzystać z rekreacji wodnej, ale też umożliwiamy zwiedzanie naszych obiektów hydrotechnicznych, dzięki którym no, dobrze ta cała nasza infrastruktura wodna w naszym kraju funkcjonuje i woda znajduje się w naszych kranach, płynie w naszych rzekach, jest w naszych jeziorach. Do programu Aktywni Błękitni trwa właśnie nabór. Tak naprawdę, aby szkoła dołączyła do naszego programu, wystarczy wejść na stronę wody kropka gov kropka p l w zakładce Edukacja Aktywni Błękitni. Można pobrać formularz zgłoszeniowy i dołączyć do naszego programu, do naszej misji edukacji wodnej, w której uczymy o wodzie, o środowisku, bezcenne.
No i jest już maks.
I dzisiaj opowiemy o łąkach kwietnych.
Pani, Pani Małgosiu, mogę na chwileczkę przerwać?
Tak.
Czy mogę prosić o udostępnienie ekranu z prezentacją, żebyśmy wszyscy dobrze widzieli, o czym my mówimy?
On był udostępniony, ale jeszcze raz wrócimy do tego. Okay. Tak więc, jak wspomniałam, program Aktywni Błękitni to lekcje w szkołach, to pikniki edukacyjne, ćwiczenia z udzielania pierwszej pomocy i nauka umiejętności zachowania się bezpiecznego podczas rekreacji wodnej. To też zwiedzanie obiektów hydrotechnicznych i, tak jak wspomniałam, aby dołączyć do programu Aktywni Błękitni, a nawet teraz od Od września do listopada.
Patrzymy. Ania Fakimowa.
Wystarczy tak naprawdę pobrać ze strony wody kropka gov kropka pl formularz zgłoszeniowy w zakładce Edukacja Aktywni Błękitni, przesłać taki wypełniony przez dyrekcję szkoły formularz do naszego regionalnego koordynatora i razem z nami promować misję edukacji wodnej i środowiska. O łąkach kwietnych, które są dobre dla środowiska, dla przyrody, ale też dla zasobów wodnych. O tym, dlaczego są dobre dla zasobów wodnych, powiemy za chwilkę, natomiast na początku zacznijmy od tego, czym jest łąka kwietna. I o tym opowie nam Adam, który jest naszym ekspertem, botanikiem i właśnie ekspertem w dziedzinie łąk kwietnych. Adamie, to czym jest ta łąka kwietna?
Łąka kwietna jest sztucznym ekosystemem złożonym z wielu gatunków roślin, który jest nie tylko piękny i pachnący dla nas ludzi, ale także jest bardzo korzystny dla klimatu i dla wielu różnych grup zwierząt.
Mam na maksa.
Mhm. A to są kwiaty, które są w, kwitną w jednym tylko roku, czy przez wiele lat z kolei?
Różnie. W miastach często sieje się kwiaty, które kwitną tylko w jednym roku i wtedy taką łąkę trzeba corocznie odtwarzać. Ale możecie także założyć sobie łąkę wieloletnią, która będzie wymagała tylko koszenia raz lub dwa razy do roku.
Mhm. A kwietna różni się od trawnika, albo na przykład od ogrodu, który mamy na, w naszych domach.
Trawnik, jak sama nazwa wskazuje, składa się wyłącznie z trawy.
Tablica jest.
Dlatego jest jednolicie zielony, chyba że brakuje nam wody, co niestety zdarza się coraz częściej, praktycznie co roku. Trawnik kosi się też co kilka, a nawet co kilkanaście tygodni.
Ale jak y, tekst y, czytany włączam, to jest na tablicy. Nie wiem, no to na...
Natomiast w miejsce, gdzie sadzimy warzywa i rośliny do jedzenia dla nas, ewentualnie na paszę dla naszych zwierząt.
Tutaj. To?
Mhm.
I w ogrodzie warzywnym mamy zaledwie kilka gatunków, które akurat nam potrzebne.
A, tu może, tak? Nie, no to jest na maksa.
Gdzie e, chyba stanowi pokarm dla różnego rodzaju owadów, ptaków, prawda, bo przylatują na taką łąkę kwietną pszczółki, które z tych kwiatów łąkowych pozyskują nektar, który później no, gromadzą w swoich ulach.
Dokładnie. Dokładnie.
A powiedz, Adamie, jaką rolę pełnią łąki kwietne?
Łąki kwietne dostarczają mnóstwo korzyści zarówno klimatowi, jak i przyrodzie ożywionej, wreszcie nam ludziom.
Mhm.
Po pierwsze gromadzą wodę, która jest zarówno w częściach nadziemnych i podziemnych roślin, w ich korzeniach, liściach, łodygach, w samych kwiatach, ale również mogą pochłaniać smog.
Mhm. A jak to się dzieje, Adamie, że pochłaniają smog takie łąki kwietne?
Siejemy odpowiednie gatunki, które mają albo bardzo duże liście, albo liście pokryte włoskami, czy liście naturalnie nawoskowane. I one działają jako takie naturalne pochłaniacze i filtry tych wszystkich dymów i pyłów ze spalin samochodowych, z piecyków w domkach jednorodzinnych czy w kamienicach starego typu.
Mhm.
Poza tym łąka dostarcza schronienia i pokarmu dla mnóstwa zwierząt i tych zupełnie malutkich, jak właśnie pszczoły, trzmiele, motyle i tych większych, jak rozmaite ptaki śpiewające.
Czyli ozdabiają nam takie łąki okolice tą właśnie swoją mnogością kolorów, no ale stanowią właśnie, tak jak wspomniałeś, drugi dom dla roślin, dla zwierząt. No, działają też w miastach dobrze dla nas, bo jak pochłaniają smog, to można powiedzieć, że w jakiś sposób poprawiają ten stan powietrza, którym w miastach oddychamy, a wiadomo, że często jest on no, nie najlepszy, ale co ważne też dla zasobów wodnych, tą wodę gromadzą, bo chyba mają taki bardzo rozbudowany system korzeniowy, prawda, gdzie, gdzie tam się zatrzymują, te, zatrzymują tą wodę i dlatego też nie, nie potrzebują podlewania chyba łąki kwietne za często.
Dokładnie. Oczywiście prawidłowo dobrana łąka kwietna może się obyć bez podlewania, jeżeli nie ma suszy. No możemy dobrać takie gatunki, które są bardzo odporne na brak wody, co pozwala na ogromne oszczędności na wodzie wodociągowej naszej pracy.
Mhm. Bo taki trawnik na przykład, żeby był ładny, zielony, to bardzo często trzeba podlewać wodą i niestety często podlewamy takie trawniki wodą wodociągową, czyli zużywamy taką wodę, z której korzystamy do picia, a taką akurat wodę powinniśmy chronić.
Oczywiście. Dlatego najlepiej jest zastąpić trawnik łąką kwietną, a tam, gdzie się nie da, to używać szarej wody z recyklingu.
Tak, albo podlewać taką łąkę kwietną raz na jakiś czas, tak zwaną deszczówką, czyli tą wodę, którą gromadzimy w na przykład jakiejś beczce pod rynną w naszym domu, prawda?
Słuchajcie, wyłączone jest, ale i tak nie słyszymy.
Tak.
Deszczówka jest bardzo ważna, trzeba gromadzić deszczówkę, bo my chronimy nasze zasoby, nie używamy nadmiernie wody wodociągowej, która służy nam przede wszystkim do.
Ale to jest kogoś mikrofon, a nasz, czyli my dalej.
A powiedz mi, Adamie, jak stworzyć taką łąkę kwietną? Bo chyba to są całkiem proste kroki do tego, żeby sobie taką łąkę kwietną w swoim ogródku czy na terenie na przykład szkoły wysiać.
Wystarczą trzy łatwe kroki, jednak trzeba je koniecznie wykonać porządnie i we właściwej kolejności. Należy przygotować stanowisko pod łąkę, czyli po pierwsze pozbyć się dotychczasowej niepożądanej roślinności, wszelkich chwastów, zwłaszcza inwazyjnych gatunków obcych. Krok drugi, trzeba spulchnić i wyrównać glebę. Możecie to robić dzieci pod nadzorem nauczycieli razem z rodzicami czy opiekunami. W przypadku małych powierzchni, względnie łatwych do spulchnienia, wystarczą nam rozmaitego rodzaju grabki, dla dorosłych także szpadle i łopaty. Oczywiście takie duże, profesjonalne łąki zakłada się przy użyciu tych samych maszyn rolniczych, jakich używają farmerzy na wsiach, czyli na przykład pługów, glebogryzarek, bron. No i krok trzeci, należy najprzyjemniejszy, należy zasiać nasiona kwiatów i ziół na tej łące. Potem należy je jakoś delikatnie udeptać albo zwałować takim specjalnym wałem ogrodniczym. Chodzi o to, żeby te nasiona wbiły się w głębiej w glebę, wtedy wiele z nich łatwiej wykiełkuje. Przedem dokładnie będą bezpieczniejsze przed ptakami, przed gryzoniami, które by chętnie wydziobały te nasionka.
I ptaki chyba nie wydziubią, prawda? W takich nasionach. A powiedz jeszcze, Adamie, czy są jakieś odpowiednie mieszanki kwiatów łąkowych do odpowiedniej gleby, czy w zasadzie wszystko jedno, które kwiaty wysiejemy w naszym ogródku?
No, zdecydowanie nie wszystko jedno. Takich mieszanek jest dużo, jest, coraz przybywa zarówno firm komercyjnych, jak i fundacji oferujących nam gotowe mieszanki do zakupu lub wylosowania w rozmaitych konkursach. Możemy także pobawić się w tworzenie własnych mieszanek. Trzeba, się oczywi- trzeba oczywiście się tego nauczyć i poświęcić na to trochę cennego czasu, ale zapewniam Was, że jest to wspaniała rozrywka dla całej klasy albo dla całej rodziny. Można sobie iść na jakąś łąkę czy jakieś nieużytki i samemu nazbierać tych nasionek, potem odpowiednio je dobrać, porozdzielać je jedne na stanowiska widne, inne na ciemne, do, do miejsc mokrych, do miejsc suchych, do wyboru, do koloru.
Mhm. Mhm. No tak, bo y, też możemy tak połączyć te różne gatunki kwiatów łąkowych, żeby nasza łąka była kolorowa, bo te kwiaty łąkowe często są kwiatami niebieskimi, czerwonymi, żółtymi, także rozumiem, że ta kolorystyka jest ogromna. W zależności od tego, jak sobie to połączymy, tak możemy mieć no, paletę barw w naszym ogrodzie.
Oczywiście. Wszystkie kolory tęczy do wyboru, do koloru, zależy od tego, co się samemu zbierze, co się ewentualnie kupi w sklepie ogrodniczym albo od wyspecjalizowanej firmy czy fundacji, która oferuje takie gotowe zestawy łąkowe.
Super. No to co, Adamie, to może w takim razie e, powiedzmy, pokażmy, jak zrobić takie kule nasienne krok po kroku.
Dobrze, czyli
Czyli najpierw potrzebujemy do przygotowania takich kul e, ziemię albo kompost.
tak, ziemi albo kompost. Używam ziemi ogrodniczej, standardowej.
Mhm. Okej.
Wysypię. Proszę, proszę, wysypujemy.
Super. Trochę nam wystarczy. Wy oczywiście możecie użyć więcej takiej ziemi.
Przepraszam, ale nie widać w ogóle, co pan robi. Prezentacja tylko w obrazie nam pokazuje panią.
Dobra, to już się wyłączamy w takim razie.
Dobrze.
Czy teraz widać lepiej?
Tak, dziękuję.
Warto też dodać trochę gliny albo innego materiału ilastego, może być wermikulit, ilit. Takie materiały można kupić na przykład w sklepach ogrodniczych. Bardzo dobra jest też glina dostępna w sklepach wędkarskich, używana do zanęcania.
Mhm. A czemu glina akurat do, do tej ziemi musi być dodana?
Chodzi o to, żeby się lepiej lepiło
Mhm.
i stworzenie takiego naturalnego lepiszcza, które będzie w pełni przyjazne środowisku, które sprawi, że ta ziemia z nasionami, gliną utworzy takie kule.
Aha.
O.
I trzeba dodać wody, rozumiem, żeby to wszystko sobie rozmieszać.
Tak, tak. Dokładnie.
Aha.
Odpowiednio dobierając glinę, ziemię, można kontrolować gęstość, lepkość przyszłych kul. O, i teraz jeszcze dosypujemy trochę nasionek. Proszę zobaczyć.
A, to są takie,
Całkowicie bezkosztowo. Nasiona, proszę.
to są takie nasionka, to nie są takie nasionka, jak my kojarzymy najczęściej, takie gładkie, tylko takie, takie płateczki suche, można powiedzieć.
No, różnie, różne. No tak, strony przesuszenie nasion.
Mhm. Super.
Nasionka są suchutkie, więc chłoną wodę. Tutaj tu dodałem. Mieszanka nam się powoli zgęszcza. Formowanie kulek jest coraz łatwiejsze. O, przepraszam, trochę na...
Trzeba uważać, bo tryska. Warto zawsze mieć jakiś
No zdecydowanie pamiętamy o roboczym, brudnym ubraniu.
fartuszku.
Fartuszek, tak, może być ogrodniczy. Proszę zobaczyć, jak wygląda kulka.
Tak, o tutaj fajnie widać w kamerze.
O. No, widzimy rozmaite nasionka, dziesiątki gatunków rodzimych ziółek i kwiatów.
Aha, taka kula. A ta kulka ma być taka bardzo odsączona, bardzo taka zbita w sobie, czy, czy taka nawet troszeczkę miękkawa, wilgotna? Jak to trzeba?
No to już jest kwestia czysto indywidualna. Jak się Państwu podoba, kto lubi kulki miękkie, niech robi miękkie, kto lubi twarde, niech robi twarde. Przecież chodzi o to, żebyśmy się dobrze bawili, a nie tylko męczyli, chroniąc naszą przyrodę.
A powiedz, Adamie, jeszcze, jak duże powinny być takie kulki?
I
To ma znaczenie?
to też jest, to jest, znaczy im większa kulka, tym więcej tych kwiatów i ziół dla naszych pszczół i motyli otrzymamy, więc oczywiście dzieci robią mniejsze kulki, bo mają mniejsze dłonie, ale za to mogą ich wykonać więcej, albo potem lepić kilka czy kilkanaście mniejszych kulek większą.
Mhm. Mhm.
To tak samo trochę jak z lepieniem bałwana, czy zrobieniem na przykład garnuszków z gliny.
Mhm.
A powiedz jeszcze, Adam, w zasadzie, czy takie lepienie kul nasiennych to jest po prostu dobra forma zabawy i spędzania czasu z bliskimi, czy na przykład takie, takie kule lepsze są do wysiewania niż na przykład rozsypywanie ziółek, tych, tych nasionek, tak jak wcześniej mówiliśmy?
Kule doskonale nadają się do zazieleniania terenów, które są dla nas trudno dostępne albo mają małą powierzchnię. Na przykład kulami można zazieleniać jakieś półki skalne, czy na przykład zielone dachy, na które nie, nie możemy, nie chcemy wejść, bo mamy lęk wysokości czy lęk przestrzeni.
Aha.
Kulami można na przykład obsiewać jakieś miejsca po kretowiskach, na dawnych trawnikach. Natomiast taki siew z ręki, który nam się kojarzy z, głównie z wsiami czy z dużymi trawnikami w miastach, jest bardzo dobry, jeżeli zakładamy profesjonalną łąkę kwietną albo po prostu siejemy jakieś rośliny uprawne u siebie w ogrodzie czy na wsi, na polach ornych.
Mhm.
Wtedy, ale wtedy też dobrze jest pomieszać nasiona z zaprawą, z piaskiem albo na przykład z otrębami, czy z kaszą manną. Z ka- zresztą, no, tak.
Z kaszą manną? Naprawdę? A czemu z kaszą manną?
Chodzi o to, żeby, że nasiona mają różną wielkość i wtedy sam, sama czynność siewu jest prostsza, jeżeli niektóre nasiona są pomieszane z czymś sypkim, na przykład z piachem, z żwirem, czy właśnie z rozmaitymi kaszami, czy otrębami, bo to nam sprawi, to też sprawia, że siew jest bardziej równomierny, że w każdej garści jest mniej więcej tyle samo nasion i tyle samo tego wypełniacza. Dzięki temu mamy pewność, że nic się nie zmarnuje, ani nasiona, ani nasz wysiłek i czas, który poświęcamy na obsianie danego pola.
Mhm. Ale czyli tak konkludując, takie kule nasienne są po prostu chyba lepszym rozwiązaniem do wysiewania jakichś mniejszych czy punktowych miejsc, tak?
Oczywiście to jest do wysiewania miejsc punktowych, a także miejsc trudno dostępnych.
Mhm.
Jest to, można to nazwać prawdziwą partyzantką ogrodniczą, ponieważ w ten sposób możemy pozazieleniać różne miejsca, na które nam trudno dotrzeć, na przykład nie możemy przejść przez jakiś rów, czy właśnie nie możemy wejść wyżej na jakąś półkę skalną, czy na jakiś dach.
A potem jak się tak wykiełkują takie nasiona łąk kwietnych, to rozumiem, że one same dalej już się rozsiewają, prawda?
No to dokładnie, jeżeli już wykiełkują, zakwitną i wydadzą nasiona, to się same rozsieją. Oczywiście ważne jest, żeby miały swoich owadich sprzymierzeńców. Motyle, pszczoły, trzmiele i mnóstwo innych gatunków owadów, których często w ogóle nie znamy, a które też są bardzo potrzebne.
Mhm. Mhm.
I już za pół roku, rok będziemy mieli.
Dobra. Tutaj mamy, czyli, a je, czyli mówisz, po jakim okresie wyrosną takie kule?
No, niektóre już po pół roku.
Mhm.
Po roku na pewno, po dwóch latach. Niektóre gatunki zresztą potrzebują zaledwie pół, półtora miesiąca, dwóch, ale z tym bardzo różnie bywa. Jest to kwestia indywidualna, zależna nie tylko od składu mieszanki, ale także od panujących warunków, na przykład nasłonecznienia, temperatury w danym roku, a wreszcie także od aktywności ptaków czy gryzoni, które, nie oszukujmy się, wydziobią pewną część nasion, chcemy tego czy nie, oczywiście nie chcemy, ale
Mhm. Czyli trzeba po prostu trochę, całkiem sporo tych nasionek wysiać, żeby, żeby po prostu jak najwięcej tych nasionek przetrwało i nie wszystko, żeby wydziobały.
dokładnie, dokładnie.
No dobrze, a powiedz mi, Adamie, bo jeszcze pamiętam, że takie kule trzeba wysuszyć, zanim się je rozrzuci na, w jakichś miejscach w ogrodzie.
Oczywiście chodzi o to, żeby kula była w miarę zachowała swój kształt i nie rozpadała się przed tym, jak przystąpimy do siewu.
Aha. I e, chyba gdzieś trzeba trzymać takie schnące kule. Jest jakieś naczynko, w którym to trzeba trzymać?
Można trzymać w naczyniu, a można trzymać po prostu w jakimś miejscu w miarę przewiewnym, dość jasnym.
Mhm. Słyszałam, że na przykład takie wydmuszki po, takie po, po jajkach kartoniki są bardzo dobre do wysuszania, że takie malutkie kulki wielkości jajek sobie zrobimy i włożymy i tam się wysuszy wszystko.
Oczywiście, tak, właśnie.
Bo zresztą ten kartonik na pewno trochę tego nadmiaru wody też odciągnie z takiej kuli, prawda?
Papierowy na pewno, plastikowy nie.
Ale kupujemy papierowe, bo papierowe są lepsze dla środowiska.
No, no tak.
Plastik należy jak najmniej, słuchajcie, korzystać z plastikowych opakowań, bo te nie, nie ulegają łatwej degradacji, a zanieczyszczają też wtedy nasze środowisko, środowisko wodne, a to wiadomo, że zawsze jest dla nas, ale też dla, dla ludzi, ale też dla organizmów wodnych czy innych zwierząt, roślin. Takie plastikowe opakowania bywają szkodliwe. Mamy drugą kulę. Dobra, tutaj pokażemy, czy widać dobrze, tak to wygląda. To jest wielkości mojej dłoni w zasadzie, więc ta kula jest całkiem spora, ale dzieci mogą zrobić sobie troszeczkę mniejsze wielkości jajka i, i razem wspólnie z rodzicami sobie zasiać swój ogródek w jakichś e, miejscach takich e, trudno dostępnych, jak powiedział Adam. No i pamiętajcie, dłonie brudne, więc zawsze warto mieć ze sobą jakiś ręcznik, czy do, do przetarcia, czy ścierkę.
Świetnie.
I też oczywiście, słuchajcie, ubrać się odpowiednio do robienia takich kul nasiennych, no bo jak to z ziemią, zawsze można się ubrudzić, chociaż czasami bywa to też całkiem spora atrakcja.
Świetnie, szmatkę.
I co?
No i należy uważać też na ziemię ogrodniczą, bo w niej mogą być groźne bakterie tężca. Jeżeli jesteście zaszczepione przeciwko tężcowi, to nie powinno wam się nic, nic stać. Dlatego my preferujemy tutaj gotową ziemię ogrodniczą, która jest odkażona.
A, to dobrze, to jest ważna informacja.
Tak. Tak.
Adamie, czyli nasze kule są teraz gotowe. My akurat nie przynieśliśmy dzisiaj tutaj do naszego mini studia edukacyjnego tych wydmuszek po, po, po opakowaniach po jajkach, więc my sobie po prostu te kule wysuszymy tutaj gdzieś w jakimś nasłonecznionym miejscu w naszym biurze. No i na pewno oczywiście będziemy z nich skorzystać. Może uda nam się gdzieś w naszych domach wykorzystać później te kule. Was zachęcamy do tego, żebyście wysiewali łąki kwietne, bo pomimo tego, że jest jesień, a jesień często kojarzy się z tym, że no, liście opadają z drzew, idzie zima, to wbrew pozorom łąki kwietne można wysiewać też jesienią.
Oczywiście wrzesień, aż do połowy października to, jest, to są bardzo dobre pory na siewy łąk kwietnych i nie tylko.
Październik. Czyli to, że teraz mamy jesień, wcale nie oznacza, że nie możemy takich kul zrobić i wysiać, bo wprost przeciwnie, jest to bardzo dobry czas, tak?
Jest, no, tak, jest to znakomity czas, więc polecamy wszystkim te zajęcia.
Wspólnie dbamy wtedy o środowisko, o przyrodę, dajemy takimi łąkami pokarm dla pszczół, które są bardzo ważne dla nas, ale też dbamy właśnie o nasze zasoby wodne. Więc to była taka nasza mini lekcja o łąkach kwietnych. Więcej o środowisku, o zasobach wodnych uczymy w naszym programie edukacyjnym Aktywni Błękitni, ale też o tym, czym jest łąka kwietna i jakie są jej zalety, można właśnie dowiedzieć się, grając w grę Ekoeksperymentarium w module Ogród, który stworzyliśmy wspólnie z Fundacją Mamy Projekt. Także gorąco zachęcamy, bo to bardzo fajna gra, gdzie trzeba znaleźć różnicę między jednym a drugim obrazkiem, a nie jest to wcale takie proste. Oddaję głos panu Rafałowi.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie i bardzo gorąco za tę wspaniałą prezentację i pokaz tworzenia kul nasiennych. Również gorąco zapraszam do eko eksperymentarium kropka p l, do gier poświęconych ogrodowi, ale nie tylko, również do pozostałych pokojów, gdzie wspólnie z nami możecie nauczyć się, jak w przyjemny, prosty sposób codziennie dbać o ekologię. Także razem z nauczycielami dołączajcie do nas, grajcie, uczcie się. Wiemy, że na dzisiejszej lekcji było Was całe mnóstwo. Niestety nie wszystkim udało się dołączyć, nie wszyscy dobrze nas słyszeli, dlatego chciałbym Was wszystkich uspokoić. Nasze spotkanie zostało zarejestrowane, także prześlemy Wam również nagranie z tego, z tego naszego spotkania, żebyście w spokojnych warunkach mogli jeszcze raz do niego wrócić i jeszcze raz wysłuchać w komfortowych warunkach i na spokojnie stworzyć z nami kule nasienne. Także bardzo serdecznie dziękujemy. Dziękujemy naszym ekspertom, pani Małgorzacie Matuszewskiej i panu Adamowi Kaplerowi z Wód Polskich i wam, drogie dzieci, drodzy nauczyciele, za to, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wam dobrej zabawy, miłego dnia.
Moja strona. Moja strona.